Będę teraz rozmawiał z Moniką Kulawińską. Monika, zapraszam. Dzień dobry, Monika. Bardzo proszę. Mikrofon twój, tak?
Dobra. Dzień dobry wszystkim.
Witam Ciebie raz jeszcze. Moim gościem jest Monika Kulawińska z CBRE.
Dzień dobry.
Demografia jako wyzwanie stojące przed całą polską gospodarką, ale przed rynkiem handlowym wydaje się szczególnie istotna kwestia. Ja na początku chciałbym podać Państwu kilka danych, prognoz przygotowanych przez Główny Urząd Statystyczny. Otóż w perspektywie najbliższych 30 lat, no daleko, niedaleko, no to szybko mija, populacja Polski zmniejszy się do niespełna 31 milionów. Równocześnie zmieni się struktura wieku. Będziemy mieli coraz więcej seniorów. W tym okresie liczba osób w wieku poprodukcyjnym wzrośnie z 9 do 11 milionów. Ten proces już się dzieje. Ja tylko chciałem powiedzieć na przykładzie jednego miasta. Każdego roku, i to są już dane, nie jakieś estymacje, tylko dane z ostatnich lat, Łódź, która, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, 30 lat temu miała ponad 900 milionów mieszkańców, w tej chwili ma 600 kilkadziesiąt. Z Łodzi wyjeżdża 27,5 tysiąca mieszkańców rocznie, co oznacza, że już za 3 lata, w stosunku do tego, co jest dzisiaj, będzie 4 miliony mniej wizyt w dyskontach i pół miliona mniej wizyt w centrach handlowych w samej jednej tylko Łodzi. No to dobrze, to teraz wracam do pytań.
Bardzo pesymistyczny start.
Tak.
<laughs>
No jakie to będzie miało konsekwencje dla całego rynku?
Oczywiście, tak jak powiedziałeś, to nie jest może oczywisty temat, aczkolwiek chyba wszyscy wiemy, że ludzi jest coraz mniej i może na świecie mamy jeszcze gdzieś tam przeludnienie, ale my w tych, powiedzmy, starzejących się ośrodkach borykamy się z malejącą liczbą osób i z malejącą liczbą wizytujących nasze centra handlowe. I czy to jest wyzwanie? Tak, to jest wyzwanie i też widzimy już na rynkach zachodnich, że mamy lokalizacje, które się zamykają. W Stanach Zjednoczonych oczekuje się, że tych zamknięć będzie bardzo dużo, tam do 2030 któregoś roku oczekuje się, że około 150 prawdziwych centrów handlowych zostanie w ogóle w Stanach, tak? Więc to jest bardzo taka katastroficzna wizja. I wydaje mi się, że my musimy o tym mówić i musimy o tym rozmawiać, jak te centra handlowe, jak te nasze ośrodki, którymi tutaj handlujemy, w których prowadzimy biznes, mają wyglądać, żeby odpowiadać tym zmianom demograficznym.
I wydaje mi się, że tym takim rozwiązaniem i dopasowywaniem się do tej rzeczywistości to będzie trochę też o to, o czym mówiła Kasia, czyli pewne renowacje, ale nie na zasadzie tego, jak centrum handlowe będzie wyglądać, czy ma nową podłogę, czy jest ładne, tylko funkcja tych centrów handlowych będzie się po prostu zmieniać, tak? Jedna rzecz to są oczywiście zakupy, mamy też oczywiście e-commerce, który się w jakimś tam stopniu rozwija, nie tak dynamicznie jak może w czasie COVID-u, ale się rozwija. I te wszystkie funkcje będziemy musieli w pewien sposób łączyć w centrach handlowych, tak żeby te przestrzenie były czymś atrakcyjnym dla tych naszych wizytujących, żebyśmy nie zakładali tylko tego, że to będą tylko sklepy i tylko fashion i tylko zakupy. Musimy iść w usługi i musimy iść w rozrywkę, a może w jakieś nowe funkcje, które się też pojawią ze względu na to, że szybko się nam świat rozwija, odkąd AI też wszedł w różne nasze branże życia. Myślę, że za 10 lat będziemy tutaj może siedzieć i rozmawiać w ogóle o czymś innym, co te centra handlowe mogą nam zaoferować.
Tutaj od razu w taki naturalny sposób pojawia się myśl, no to być może więcej mixed use.
Być może, znaczy nie być może, moim zdaniem więcej mix use i to będą pewnie różne mix use. My trochę dzisiaj będziemy, mi się wydaje, bardziej fantazjować o przyszłości niż mówić o twardych rzeczach, no bo fakty to są fakty i te liczby są takie, jakie są, ale pytanie, w którym kierunku się rozwijać. Jak sobie przejrzymy różne projekty, które są w różnych częściach świata, bo u nas jednak na razie ten, powiedzmy, redevelopment idzie trochę bardziej w rozrywkę, dodanie jakichś tam teraz nawet sal zabaw dla dorosłych, to jest jakiś taki nowy, fajny trend, dodanie jakiegoś fajnego coworku, ale na zachodzie widzimy, zachodzie albo bardzo dalekim wschodzie również, bo jeżeli chodzi o daleką Azję, to tam też jest bardzo wysoko rozwinięty ten retail i ta zmiana postępuje dużo szybciej. To mogą być bardzo różne usługi. Tutaj ja znalazłam gdzieś tam jakiś taki przykład fajny, bodajże w Nowym Jorku mamy centrum handlowe, które zostało dopasowane do potrzeb osób starszych i połączone z senior housingiem, tak żeby te osoby starsze miały taką przestrzeń, w której się czują bezpiecznie, mają tam usługi, które są skierowane do nich i sklepy skierowane do nich. Też jakby właśnie w temacie tej starzejącej się demokracji jakiś czas temu sprzedawaliśmy centrum handlowe w kraju nordyckim i zrobiliśmy taką dosyć głęboką analizę tego, kto jest naszym odbiorcą w ogóle tego centrum handlowego i okazało się, że większość ludzi jest powyżej 50. Czyli coś takiego, co nam się zupełnie nie wydaje. To widzę, Magda się śmieje. Ja nie powiedziałam, że oni byli starzy, tylko są powyżej 50, Magda, <laughs> także nie śmiej się. Po prostu grupa docelowa jest odmienna, niż nam by się wydawało. My dużo na przykład mówimy o generacji Z, o której cały czas wspominamy, że oni wchodzą w zakupy, mają inne preferencje, ale ci, którzy mają ten, nazwijmy to grubszy portfel, to jest ta generacja po 50.
Tak, tylko tutaj muszę ci, Monika, wejść jednak w słowo.
Także
To ta generacja, no już mówiąc emerytów wprost, no to ona na tym rynku, o którym ty mówisz, czyli na rynkach Europy Zachodniej, wygląda zupełnie inaczej niż będzie wyglądała w Polsce za 20 lat. Bo to też Państwu powiem, że około 2050 roku na każdych 100 pracujących w Polsce będziemy mieli 100 emerytów. I ten polski emeryt według wszelkich estymacji będzie dostawał 30-40% ostatniej pensji. Czyli to będzie siła nabywcza tego klienta będzie radykalnie niższa niż dzisiejszych emerytów na rynkach, o których ty wspominałaś.
To prawda i myślę, że na tych rynkach, o których wspominałam, będzie jeszcze gorzej niż u nas tak naprawdę w tym temacie, bo jednak tam będzie pewnie ten wskaźnik, nie wiem jaki będzie wskaźnik tam, ale myślę, że jeszcze niższy. I zgadzam się z tobą, że oczywiście te wyzwania będą i dlatego myślę, że usługi, które będą właśnie w tych naszych centrach handlowych, będą trochę zmienione właśnie pod to, co się będzie działo też gospodarczo, tak? Mamy już teraz nawet i to jest jakby trend stricte zakupowy tego value fashion, tak? Dużo brandów, które oferują tani produkt i on się nie rozwija też bez powodu. Ludzie zwracają uwagę na to, ile wydają i to też jest nasz najemca i to też tworzy nam przestrzeń handlową. Myślę, że w takich centrach handlowych, a już takie rzeczy oczywiście u nas są, będą się też pojawiało więcej takich usług związanych ze zdrowiem, które może będą też finansowane przez państwo. To nie będzie tylko prywatna służba zdrowia, ale może będą to jakieś przestrzenie na przykład do spędzania czasu dla osób starszych albo dla dzieci. Mamy już przedszkola w retail parkach, na przykład w Placu Vogla w Warszawie. Jakby wydaje mi się, że to będzie naprawdę, ten trend zmiany musi iść w taki mix use, ale nie takiej zasadzie, że tak jak teraz trochę widzimy, trochę retailu, fajna restauracja i powiedzmy biuro, tylko to musi być przestrzeń, która odpowiada potrzebom społeczeństwa. Mamy różne trendy społeczne, które się teraz gdzieś tam rozwijają. Ja jestem wielkim fanem obserwacji trendu tradwife, czyli traditional wives, które ogólnie utrzymują tradycyjny styl funkcjonowania, opieki domem i właśnie zajmowaniem się zakupów. To też jakaś grupa docelowa, która jest troszeczkę inna niż tą, którą na przykład znamy tutaj z kobiet będących na tych targach, czyli bizneswoman, które mają inne podejście do życia, może żyją szybciej, może zwracają uwagę na inne rzeczy. Myślę, że to wszystko, co się będzie dziać, niestety jest związane z tym, że właściciele tych centrów handlowych i też najemcy, którzy się będą pojawiać, będą musieli dopasować się do jeszcze szybciej zmieniającego się świata. I ja myślę, że Jak powiedzmy teraz, patrząc się na nasze centra handlowe, mamy takie centra, gdzie najemcy są bardzo długo, 10-15 lat w jednej lokalizacji i powiedzmy te sklepy się znacząco nie zmieniły. Ja myślę, że to się będzie musiało zmienić i one będą się musiały dopasować do tej rzeczywistości. Myślę, że tutaj też duży wpływ będzie miała cała ta digitalizacja, nazwijmy to, zaangażowanie AI w experience, jaki ludzie mają w tych centrach handlowych. Mamy taką sytuację, pewnie znowuż nie u nas, bardziej akurat na wschodzie, gdzie tak naprawdę zakupy to ma być zabawa, to ma być doznanie. Jakby sklepy są często showroomami, które mają pokazać nam po prostu, jak wykorzystywać produkt. Musi być połączone to z wirtualnymi doświadczeniami i z realnymi doświadczeniami. U nas tego jeszcze za dużo nie ma. Takim pierwszym w ogóle sklepem, który wyszedł do ludzi z elektroniką, to był tak naprawdę Apple lat temu, ja nawet nie wiem, 15, 20, nie mam pojęcia, kiedy otworzył się pierwszy sklep w Warszawie, w Polsce. I to był pierwszy taki, kiedy się coś tam można było dotykać, pobawić, a teraz tak naprawdę to jest must tych też naszych obiektów, żebyśmy połączyli te potrzeby właśnie społeczeństwa, które żyje w digitalu, czyli urodziło się z telefonem w ręce, jak i właśnie tych seniorów, którzy też mają swoje potrzeby, których jest oczywiście coraz mniej, ale będą naszą największą grupą docelową tak naprawdę i targetem, który będziemy musieli się zmierzyć.
Jednym ze zjawisk demograficznych jest także przyspieszający proces wyludniania się średnich miast. Ten problem dla naszego rynku jest tym bardziej, no, mówiąc wprost, bolesny, bo to te centra handlowe właśnie w tych średnich miastach dzisiaj wydają się stać przed największymi wyzwaniami. To jeżeli w ich zasięgu będzie tych klientów coraz mniej, a oni i tak borykają się z tymi wyzwaniami już dzisiaj, to co te centra handlowe w tych średnich miastach czeka w przyszłości? Jaka jest przed nimi przyszłość?
I tutaj jest, uważam, to duży problem, bo rzeczywiście mamy cały czas dosyć duży development, szczególnie retail parków, tak? Centra handlowe same w sobie to powiedzmy nie jest u nas jakiś duży problem. Ten development się zastopowały, no nie są tak naprawdę opłacalne, żeby się nimi zajmować, ale te retail parki jeszcze pojawiają się w bardzo wielu lokalizacjach, często rzeczywiście zbyt blisko siebie, tak? I moim zdaniem niestety tutaj Rynek będzie musiał to troszeczkę zweryfikować i to pewnie w najbliższych latach, które lokalizacje są mocne, a które lokalizacje będą po prostu miały problemy. I myślę, że najemcy tak naprawdę przy najbliższych rolkach umów najmów, które od początku tego dużego boomu rozwoju retail parków tak naprawdę będą teraz wchodzić w życie, będą weryfikować te lokalizacje i pewnie część tych najemców będzie na przykład decydować się na jedną lokalizację, a z drugiej będzie musiało zrezygnować, co w związku z tym sprawi, że pewne lokalizacje będą musiały szukać alternatywnego sposobu wynajęcia tych powierzchni, również w tych mniejszych miastach. I myślę, że tutaj trochę jest tak, że czas pokaże, jak to się rozwinie. Ja myślę, że rynek nie lubi próżni i pewnie znowuż funkcje jakieś uzupełniające będą mogły wejść nawet w takich mniejszych miastach, nawet na wsiach. Pewna forma rozrywki, pewna forma dodatkowych usług jak najbardziej będzie mogła być organizowana w takich lokalizacjach. Ale rzeczywiście myślę, że będzie pewna weryfikacja rynku. Myślę też, że ten development szybki retail parków jeszcze przez parę lat będzie postępować, bo jeszcze są takie miejsca, gdzie rzeczywiście te retail parki są potrzebne, ale docelowo będzie to zwalniać i będziemy mieli trochę wyzwań z tym, jak to wynająć w jakichś takich gorszych miejscach.
Mówiąc o tym, że zbliża się ta godzina prawdy dla właśnie retail parków w średnich miastach, czy dla centrów handlowych, które konkurują z tymi retail parkami w tych średnich miastach?
Ja myślę, że bym tak nie demonizowała tych centrów handlowych, bo one mają trochę jednak inną funkcję niż retail parki. Ta baza najemców jest generalnie trochę inna, jednak retail parki bardziej służą jako taki produkt convenience. Oczywiście wchodzi tam też fashion, do centrów handlowych wchodzi value fashion, czy tam te tańsze brandy także, ale generalnie wydaje mi się, że te centra handlowe radzą sobie całkiem dobrze. Ja teraz akurat mam do czynienia z paroma centrami handlowymi gdzieś tam, które może się będą sprzedawać w najbliższym czasie i wbrew pozorom te retail parki wcale ich nie zabijają. One dokładają pewną funkcję uzupełniającą. Nawet w mniejszych miastach znowuż wchodzi ta część takiej rozrywki, która uzupełnia siłownię. Mamy gdzieś tam często kino w takim mniejszym mieście w centrum handlowym, no bo to jest jedyne kino w mieście. Więc tak naprawdę mi się wydaje, że one mają rację bytu, ale oczywiście są takie przypadki, gdzie te centra handlowe będą musiały zmienić w ogóle funkcję, nawet do wyburzenia do działki, tak jak już tam Kasia wspominała o pewnych projektach, akurat w większych chyba miastach, ale myślę, że może być dosyć podobnie w mniejszych miastach, że może się pewnego dnia okazać, że wyburzenie centrum handlowego i zrobienie tam mieszkaniówki jest tak naprawdę lepszym wyborem.
To zadawałem to pytanie pani Katarzynie, ale to teraz jej powtórzę, jak wy oceniacie, jaka część rynku może być właśnie tej no, już w schyłkowej fazie i one zaraz wyjdą z rynku. Tak.
Trudne pytanie. Powiem szczerze, że większość takich centrów handlowych, które gdzieś tam się do mnie przewija, a czasami zdarzają się, że są centra jeszcze z problemami takimi, o którymi mówimy, to tak naprawdę jeszcze się nie opłaca ich wyburzać. Więc ja nie uważam, przyznam szczerze, Kasia, nie wiem, Kasia powiedziała, się pewnie wymigała odpowiedzi procentowej i ja chyba chcę zrobić to samo, bo nie rzucę tutaj jakiejś kwoty konkretnej.
Tak.
Myślę, że będą to pojedyncze projekty na razie i to trochę będzie zależało też od tego, czy inwestor, właściciel takiej galerii będzie tak naprawdę chciał inwestować i to inwestować jakby cały czas tą galerię w ten zmieniający się, w tą zmieniającą się rzeczywistość, dopasowywać te centra handlowe do tego, żeby one nadążały za tym, co się dzieje, czy tego nie będzie robić, bo jeżeli tego nie będzie robić, oczywiście jest to związane po prostu z kosztami, a będziemy mówić o kosztach później z naszymi koleżankami z innych agencji. To są koszty, które trzeba też uwzględnić w biznesplanie. I jeżeli ktoś ma na to przeznaczone pieniądze, to będzie się był w stanie dopasować. Jeżeli nie ma tych pieniędzy przeznaczonych, to rzeczywiście przyjdzie taki moment, że może będzie musiał takiego centrum handlowego się, brzydko mówiąc, pozbyć i sprzedać go po bardzo oportunistycznej cenie, a ktoś inny wejdzie albo z pomysłem na coś, żeby zrobić tam coś fajnego, albo na przykład z wyburzeniem i zrobieniem innej funkcji, w ogóle innej funkcji, tak?
I tu stawiamy kropkę. Monika, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo Państwu.
Moją rozmówczynią była Monika Kulawińska z CBRE. Dziękuję bardzo. Dziękuję.